Siemaneczko, witam z tej strony Vruui. Pokażę wam dzisiaj w tym filmiku, jak zdobyć z sezonu pierwszego z Volta cały tier set na normalu i na heroiku. W bardzo prosty sposób y, można zdobyć normal, a później sobie z tego normala zdobyć jeszcze heroic do transmogu. Więc chciałem wam przekazać wszystkie niezbędne informacje, żebyście sobie też y, zrobili, pofarmili właśnie ten fajny secik z dragonów z pierwszego sezonu, bo są teraz bardzo łatwy do zdobycia. Ogólnie sprawa wygląda tak, że znajdujemy się w Valdrakken na samej górze. Tutaj powinniśmy mieć questika, jak podejdziemy do tego zielonego aspektu. On się tutaj znajduje za Alexstraszą. Jak podejdziemy do niego, to powinien być tutaj znajdować się questik. Sprawa wygląda tak, że ogólnie ten questik zajmuje się dziesięć do dwudziestu minut. On nam daje pewne rzeczy, które mogą się nam przydać do dalszego upgrade'u itemu do heroika. Bo jak zrobimy skipa, to ominiemy te rzeczy, które znajdują się właśnie w questie. Nie wiem, czemu to jest tak zrobione. Ogólnie powinien być skip i po skipie powinno się dostawać wszystko, co było też z questów. No ale tutaj akurat w tym dodatku Blizzard tak stwierdził, że tak jest, ale to nieważne. Ja proponuję wam to zrobić, bo wtedy dostaniecie takie knowledge Forbidden, które będą przydatne w dalszej części upgrade'u naszego gearu, żeby zdobyć właśnie heroic wersję. Ogólnie jak już dotrzemy na wyspę, to sytuacja wygląda tak, że latamy po wszystkich rarkach. Tutaj jestem bez addonów żadnych i u mnie te rarki tak wyglądają. I ogólnie w tym momencie widzę, że ktoś tam lata farmi, ale jak wszedłem na wyspę, to było pełno właśnie takich znaczków rarek. No i latasz po wszystkich rarkach i z tych rarek masz szansę, że ci polecą itemy. To są itemy, które tworzysz pod swoją klasę, ale akurat nie, nie musi polecieć pod twój spec, więc latasz, zbierasz cały set. Jak klikniemy prawym, to tworzą się nam spodnie. Jeżeli tu sobie podejdziemy do tego vendora i zakupimy oto właśnie tutaj ten scroll. Ten scroll będzie nam pokazywać treasury i z tych treasure jest szansa właśnie, że też polecą itemy. Plus jeszcze będą lecieć te Forbidden Knowledge, które nam się przydadzą do upgrade'owania tego gearu na poziom Heroic. Jak zdobędziemy sobie już wszystkie itemy, jakie nas interesują, żebyśmy odblokować mogli swój tier set z sezonu pierwszego, no to udajemy się po prostu do Katalistu. No i tak jak mówiłem, znajdujemy się przy Kataliście. Katalist w Dragonach znajdował się w tym oto miejscu, na tych koordynatach. I wchodzimy do środka. Przy Kataliście bierzemy nasz itemek, wyrzucamy go. To jest całkiem darmowa zmiana aktualnie. Transformujemy i mamy nasz normal item do kolekcji.
Jeszcze taki pro tip, jeżeli nie ma u Was rarek, to warto włączyć sobie War Mode'a i na War Mode'zie zobaczyć, czy nie ma. Wiadomo, jeżeli też nie ma, tak jak u mnie, bo War Mode'a włączyłem, to można tutaj sobie spokojnie podejść do Innkeepera i przy Innkeeperze wyłączyć. No i tak ewentualnie zawsze szansa, że więcej rarek się pojawi. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do upgrade'u na Heroic Item. Potrzebujemy właśnie ten Forbidden Knowledge i sprawa wygląda tak, że te Forbidden właśnie lecą, tak jak mówiłem, z tych treasure'ów i jest szansa, że też z tych rarek. No i jak mamy właśnie tutaj te knowledge nafarmione, to podchodzimy sobie i ten item, który przed chwilą zrobiliśmy w Catalyście, musimy zupgrade'ować na kolejny poziom. Tu jest właśnie nam potrzebny ten Forbidden Knowledge. Upgrade'ujemy. To są spodnie. One teraz się odblokowują jako Heroic. No i to jest właśnie sposób na zdobycie właśnie transmogu z sezonu pierwszego Dragonów. Nie powiem, wygląda zacnie. Na pewno ten Heroic na mojej postaci. Wiecie, to może farmicie na każdej klasie. Także macie teraz co robić, <laughs> czekając na patch. Jak i w każdym innym momencie. <laughs> Kiedy tylko masz ochotę, to sobie wyfarmić. To jest taki specjalnie krótki filmik dla Was. Jak zawsze od Vruja. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, chcesz mnie jakoś wspomóc, zapraszam na mojego Patronite'a. Tam dla patronów przygotuję na pewno jakieś fajne rzeczy, można wchodzić, być aktywnym, wspierać mój kanał, bo do zarabiania na YouTubie jeszcze jest jednak pewna droga, którą muszę przejść. Dzięki Wam chce mi się to robić, mam od Was duże wsparcie, wiem, że pomagam, chcę dołożyć tutaj cegiełkę do naszego community. Oczywiście, jeżeli lubisz oglądać live'y, spędzać czas w fajnym community, zapraszam do siebie. Codziennie streamuję na Twitchu o godzinie dziewiętnastej.